Cześć! Witamy Was serdecznie w kolejnym filmiku mającym na celu wprowadzić Was w arkana królewskiej gry, czyli szachów. Jak widzicie, dzisiaj nie jestem sam i bardzo mi, dużo mi raźniej z tego powodu niż ostatnio. Ze mną są dwie piękne panie, Emilka i Paulinka. Chcę Wam powiedzieć, że pomimo, jak widzicie, bardzo młodego wieku, Emilka i Paulinka są już bardzo silnymi szachistkami. Tak naprawdę Emilka za niecałe dwa miesiące od momentu, gdy nagrywamy ten filmik, będzie startowała w finale Mistrzostw Polski dla dziesięciu w szachach, a Emilka za niecałe, a Paulinka za niecałe trzy miesiące będzie uczestniczką finału Mistrzostw Polski dla dwunastu. Także to są naprawdę już silne szachistki i dzisiaj będą mi towarzyszyły właśnie w oprowadzaniu Was po kolejnych tematach związanych z królewską grą, czyli z szachami. A jakie to będą dzisiaj tematy? Chcielibyśmy dzisiaj nauczyć Was dwóch rzeczy. Po pierwsze, chcielibyśmy powiedzieć Wam, jak nazywają się bierki szachowe, czyli te wszystkie tutaj klocki, te ludziki, którymi będziemy w szachy grali, a także jak prawidłowo ustawić tak zwaną pozycję wyjściową, czyli tę początkową pozycję, od której będziemy zaczynali każdą e, szachową batalię. Gotowi? Zaczynamy! Słuchajcie, jeżeli chodzi o y, nazewnictwo poszczególnych bierek, ja już tutaj sobie ustawiłem, czy my już sobie tutaj ustawiliśmy y, czarne bierki w pozycji wyjściowej, tak jak ona y, se powinna być ustawiona. Poznajmy się teraz z naszym szachowym wojskiem. Najważniejszą bierką, którą mamy w, na szachownicy, jest król. Król jest zazwyczaj największy, ma taki charakterystyczny krzyżyk i jest, tak jak powiedziałem, najważniejszą bierką. Nie najsilniejszą, ale najważniejszą, bo to tak naprawdę o króla idzie cały ambaras w szachach. Właśnie o króla idzie cała walka. Poprzestanę na razie na tym stwierdzeniu, będziemy się jeszcze o tym uczyć. Na razie zapamiętajcie, że to ten największy i najważniejszy to jest król. Obok króla stoi hetman. Hetman to jest najsilniejsza figura, którą mamy w szachach i też na razie na tym stwierdzeniu właśnie e, poprzestaniemy. E, hetman czasami nazywany jest damą, albo królową, albo królówką. Nie mam osobiście wielkiego problemu z tymi e, nazwami, aczkolwiek ja osobiście będę używał już wyłącznie tej prawidłowej e, polskiej nazwy, czyli hetman. A zatem to jest hetman. Jak widzicie, stoi on obok króla. Kolejno mamy tutaj tę bierkę. No jak myślicie, co ta bierka przypomina? Myślę, że przypomina ona taką wieżę, jaką na przykład możemy dzisiaj zobaczyć na zabytkowych, średniowiecznych zamkach. I to rzeczywiście jest wieża. Czyli tutaj w rogu jednym i drugim mamy wieżę. Kolejna bierka.
To jest, uwaga, uwaga, goniec. I jakoś tak się składa, że właśnie z tą bierką, z gońcem, wiążą się dla mnie osobiście pewne takie anegdotki czy historyjki, hmm, jakby to powiedzieć, może inaczej. E, goniec czasami potrafi we mnie wzbudzić naprawdę, e, naprawdę takie mocne uczucia, zazwyczaj pozytywne, ale czasami też takie nie do końca e, fajne. Głównie wtedy, może zacznę od tej może niefajnej strony, kiedy słyszę, jak ktoś mówi na gońca per Laufer. To jest, zauważyłem, bardzo popularne. Wiele osób e, nazywa gońca Laufrem e, i osobiście bardzo tego nie lubię. Bardzo nie lubię tej nazwy, moim zdaniem jest ona brzydka i przede wszystkim niepoprawna. Oczywiście rozumiem jej genezę, ona pochodzi z języka niemieckiego. Po niemiecku goniec nazywa się właśnie Läufer, czyli dosłownie biegacz, ale po polsku goniec to goniec i tylko goniec i bardzo Was proszę, żebyście to zapamiętali. Czyli mamy gońca. Aha, a właśnie z gońcem też związana jest jedna taka yy, bardzo fajna, bardzo śmieszna anegdotka, która już, szczerze mówiąc, wiele razy mi się przydarzyła. Otóż, ilekroć uczę yy, gry w szachy małe dzieci, takich najmłodszych maluszków, przedszkolatków, to yy, starałem się wytłumaczyć, no bo takie, wiadomo, takie małe dzieci zazwyczaj po raz pierwszy w życiu słyszą takie słowo jak goniec. No i tłumaczę im, że goniec to właśnie dziewczynki, wiecie, kto to był goniec kiedyś?
Listonosz.
No właśnie, to był taki listonosz, kiedy nie było internetu, nie było telefonów nawet, to jeżeli jeden król lub jakiś inny ważny człowiek chciał komuś innemu przekazać jakąś wiadomość, to właśnie wysyłał gońca z tą wiadomością. I bardzo często właśnie jak, e, jak e, później na następnych zajęciach pytam się przedszkolaków, no, co to jest, co to jest za figura, no to nie ma szans. Zawsze znajdzie się przynajmniej jeden chłopczyk lub jedna dziewczynka, która z triumfem w głosie powie: listonosz, <laughs> właśnie.
Listonosz.
Także to jest nasz taki szachowy listonosz, a tak naprawdę goniec i tylko goniec. Czyli ustawmy gońca już z powrotem. I mamy tego szachowego konika, a jak się nazywa prawidłowo ten e, taki szachowy konik, dziewczyny?
Skoczek.
Skoczek, dokładnie. Ten szachowy konik to jest skoczek, można go sobie na przykład skojarzyć z, z Kamilem Stochem czy z Adamem Małyszem. Prawidłowa nazwa tego szachowego konika to jest skoczek. I te wszystkie większe takie klocuszki tutaj to są tak zwane figury. Być może zwróciliście uwagę, że używam słowa bierki na określenie wszystkich tych, e, e, wszystkich tych e, no, powiedzmy klocków, którymi będziemy grali w szachy. I to jest najbardziej prawidłowe określenie, ponieważ bardzo często Mówi, mówi się tak w potocznym języku figury albo pionki, mając na myśli właśnie wszystkie, wszystkie te laleczki, którymi, którymi w szachy gramy. Ale tak naprawdę figury to są tylko te większe, natomiast pionki to są te mniejsze. I tutaj jeszcze z pionkiem się nie zapoznaliśmy. Tutaj właśnie jest pionek, jeden z tych ośmiu, z tych ośmiu, które nam tutaj stoją w rzędzie tuż przed figurami. To są pionki, pamiętajcie, to są figury, a wszystko razem to są, e, to są bierki. Jeszcze dwie uwagi na temat właśnie prawidłowego ustawienia e, pozycji wyjściowej. Pamiętajcie, żeby jak ustawiacie e, szachy, ustawiacie pozycję początkową, pamiętajcie, żeby zawsze, e, zawsze z prawej strony, z waszej prawej strony mieć białe pole, a z waszej lewej strony mieć czarne pole. E, To jest dość prosta rzecz do zapamiętania, jeżeli mamy oznaczoną szachownicę. Jeżeli przerobiliście materiały dotyczące szachownicy, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to bardzo Was do tego zachęcam. To już nie powinna być to dla Was taka nowa rzecz. Natomiast jeżeli mamy szachownicę nieoznaczoną, to pamiętajcie, że zawsze czarne pole musi być z Waszej lewej strony, a białe pole musi być z Waszej prawej strony. Jeżeli ustawimy to odwrotnie, no to to nie będzie ustawienie prawidłowe. Pamiętajcie o tym, proszę. Jeszcze jedna rzecz. Być może zwróciliście uwagę, że ustawiliśmy celowo te czarne bierki na liniach siódmej i ósmej. I na tych dwóch liniach powinny zawsze na początku partii czarne bierki stać. Białe bierki za chwileczkę tutaj z Emilką i Paulinką ustawimy Wam na liniach czy na rzędach pierwszym i yy, drugim. I takie jest najbardziej prawidłowe ustawienie. Jeżeli czasami się omyłkowo ustawi białe na pierwszej i drugiej, e, białe, przepraszam, na siódmej i ósmej linii, a czarne na pierwszej i drugiej, to nie jest to aż takie, e, aż takie, no powiedziałbym, wielkie wykroczenie. Znaczy wykroczenie jest, ale da się tak grać. <laughs> Natomiast no, lepiej jest pamiętać o tym, o, o tym prawidłowym ustawieniu, być wiernym tym określonym zasadom i zawsze pamiętać, żeby ustawić, ustawić białe na pierwszej i drugiej linii, na pierwszym i drugim rzędzie, co zresztą za chwileczkę zrobimy, a czarne na siódmym i ósmym. Jest jeszcze jedna tutaj sprawa, którą warto zaznaczyć, ale to może najpierw ustawmy tutaj białe bierki, a zatem pokażę Wam teraz, jak, jak ustawić taką właśnie pozycję początkową. Będziemy, mamy już ustawione czarne, będziemy teraz ustawiali białe, więc dziewczynki, proszę o wieżę. Dziękuję Wam bardzo. Wieże na początku partii zawsze stoją w rogach. Jedna wieża i druga wieża. Obok wieży stoją te szachowe koniki, czyli pamiętacie, jak się one nazywają w szachach?
Skoczki. To są skoczki. Ustawiamy skoczki obok wież. A obok skoczków stoi kto?
Koniec.
Goniec! Brawo! Dziękuję Wam bardzo. Ustawiamy gońca obok skoczków. I zostały nam te dwa środkowe pola dla,
Mama i
dla hetmana i króla. Czyli, e, ale żeby się nie pomylić. Dla króla, tak? I dla hetmana. I teraz tak, bardzo często, e, chyba najczęstszym błędem popełnianym przy ustawieniu e, początkowej pozycji jest to, że zamienia się właśnie miejscami króla i hetmana. W jaki sposób prosto zapamiętać, e, gdzie powinien stać król, a gdzie powinien stać hetman na początku partii? Pamiętajcie, że zawsze biały hetman stoi zawsze na białym polu, a zwróćcie uwagę, czarny na czarnym. Czyli ustawimy najpierw hetmana, białego na białym, czarnego na czarnym i obok króla i mamy prawidłowe ustawienie figur. I oczywiście tutaj dziewczynki możecie razem ze mną ustawić razem pionki. Teraz na drugiej linii. Białe pionki ustawiamy na drugiej linii. Czarne już stoją na siódmej. I gotowe. I mamy prawidłowo ustawioną e, szachownicę. To co powiecie teraz na parę ćwiczeń, żebyśmy sobie troszeczkę utrwalili teraz zarówno nazewnictwo bierek, jak i ich ustawienie na yy, początku partii. Jak myślicie, dziewczyny? Zrobimy to? Tak? Super, super. E, słuchajcie, to najpierw powtórzmy sobie właśnie pozycję początkową. Może zrobimy tak, że zdejmiemy na razie czarne i zrobimy to tak, że dziewczynki będą mi tutaj losowały pierwszą, pierwszą z brzegu. Może zacznijmy od figurek, dziewczyny, dobrze? Pierwszą z brzegu figurkę, ale celowo będziemy ustawiali najpierw figurki, później pionki. Podawajcie mi tutaj którąkolwiek i słuchajcie, i wasze zadanie jest teraz, żeby tutaj wskazać, możecie wskazać, nie wiem, w waszej głowie, jak oglądacie teraz ten film, to może nawet palcem mi wskazać na to właściwe pole, na którym powinienem e, tę figurkę, którą za chwileczkę dostanę od Emilki albo od Paulinki, ustawić. Gotowi? Zaczynamy. Emilka, cokolwiek. Tutaj dostałem gońca i gdzie goniec powinien stać? Stanąć? Ustawimy go tutaj. Jeżeli wskazaliście to pole, to również jest prawidłowo. Drugi goniec za chwileczkę stanie tutaj. Paulinka. Od Paulinki dostałem kogo? Króla. I gdzie ustawimy króla? O, tutaj Paulinka trudne zadanie nam zrobiła. Czy prawidłowe byłoby ustawienie go tutaj, jak myślicie? No nie do końca. Pamiętacie? Czarne pole rezerwujemy dla czarnego hetmana. Biały hetman na białym, czarny na czarnym, dlatego króla powinniśmy ustawić obok. No to było trudne zadanie. Ale dzięki Paulinka, że stawiasz nas przed takimi trudnymi wyzwaniami. No, Emilka. Teraz Emilka, od Emilki dostałem wieżę. Gdzie mogę wieżę ustawić? Ustawię ją tutaj, aczkolwiek jeżeli pomyślicie sobie o tym polu, to również macie rację. Tutaj za chwileczkę stanie druga wieża. Paulinka, proszę o kolejną figurkę.
Mamy szachowego konika, czyli skoczka, tak? Gdzie ustawimy tego skoczka? Jak myślicie? Ja ustawię go tutaj, aczkolwiek mogłem go również ustawić gdzie? Tutaj, na tym polu. Jeżeli pomyślicie sobie o tym polu, to również mieliście rację. No, Emilko, proszę o kolejną, o kolejną figurkę. I mamy kogo? Mamy hetmana, no bo jeśli mamy już ustawionego króla, to nie jest to trudna sprawa. Hetman stoi tutaj. Jeszcze raz Wam przypominam, czarny hetman stoi na początku na czarnym polu, biały na białym. Zapamiętajcie proszę tę prostą zasadę.
Królowa lubi swój kolor.
Słucham? Co, co?
Królowa lubi swój kolor.
A właśnie, <laughs> tutaj Emilka mi przypomniała. Czasami jak e, uczę, zwłaszcza właśnie znowu takich najmłodszych e, gry w szachy, to pozwalam sobie czasami troszeczkę nagiąć tutaj tą, taki, ten taki szachowy, językowy puryzm, że tak powiem, i nazwać właśnie hetmana królową. Zresztą na przykład w języku angielskim hetman to naprawdę jest królowa, queen. E, I wtedy, i wtedy dzieciom e, z, mówię w taki sposób, że królowa lubi, aby e, pole, na którym staje, pasowało do koloru jej sukni. Czyli czarna królowa na czarnym polu, biała na białym polu, ale my już staramy się używać tylko tych prawidłowych nazw, czyli w przypadku hetmana, no właśnie hetman. Pamiętajmy, hetman biały na białym, czarny na czarnym. Paulinko, proszę o kolejną figurkę. Mamy wieżę. Jedna wieża już jest na szachownicy, a druga gdzie stanie? Oczywiście w rogu obok skoczka. Emilko, coś tam jeszcze zostało? Emilce został skoczek. Gdzie stanie skoczek? Oczywiście obok wieży. I Paulinka ma jeszcze drugiego gońca. I goniec gdzie stanie? Oczywiście pomiędzy skoczkiem i królem. Czyli mamy już wszystkie figury pięknie ustawione. A pionki gdzie poustawiamy? Na pewno się domyślacie, że będą stały w szeregu przed figurami. Chodźcie dziewczynki, ustawmy nasze pionki. Teraz jak najszybciej. Super, dziękuję Wam bardzo. I teraz jeszcze powtórzmy sobie na koniec e, nazewnictwo e, z bierek e, szachowych. Zróbmy, zróbmy to tak. Ja będę wybierał tutaj zupełnie losowo jakąś bierkę z szachownicy. Czasami będzie to biała bierka, czasami czarna, a Wy macie sekundę, na dwie sekundy, żeby pomyśleć sobie prawidłową nazwę. Bądźcie szybszy od dziewczynek. Dziewczynki e, z, Wam będą mówiły, jaka, e, jaka to będzie e, bierka. I gwarantuję Wam, że na pewno je usłyszycie. Uwaga, gotowi na zabawę? No to start!
Wieża!
Super.
Skoczek.
Mhm. Emilko, tylko poczekaj chwileczkę, dobrze? Okej. A co to jest?
Hetman.
Hetman, super. Emilko, jeszcze sekundkę, sekundkę cierpliwości, tak? Okej.
Goniec.
Goniec, super. To jest
Pionek.
Pionek, doskonale. Ale dziewczynki, tak z większym entuzjazmem. To są szachy. Kochamy szachy, prawda?
Hetman!
Hetman! Pięknie! Super. A to?
Listonosz.
<laughs> Listonosz. Goniec, goniec, goniec i tylko goniec. Pamiętajcie, goniec to jest tylko goniec i nie używajcie już tego słowa na L, którego nawet nie wymienię już teraz. <laughs> O jeszcze. No to jeszcze raz od, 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 z, od początku do końca. To jest wieża, tak, to jest skoczek, tak, obok skoczka mamy
Wieża. Skoczek. Lampra.
Emilka, zaraz się pogniewamy i ma nie używać, to jest zakazane słowo. Mamy gońca, to już ja powiem, gońca. <laughs> Obok gońca stoi
Król.
król, tak jest. Obok króla stoi
Hetman.
Obok hetmana stoi goniec, goniec.
Goniec.
<laughs> Obok gońca stoi
Skoczek.
skoczek, hopsasek, tak, <laughs> skoczek. I obok skoczka stoi wieża!
Wieża!
Super, super. Słuchajcie, to jest tyle, co mamy dzisiaj, co mamy na dzisiaj dla Was. Chciałbym wam zaproponować jeszcze parę rzeczy, takich szybkich ćwiczeń, które możecie zrobić po obejrzeniu tego filmiku. Jeżeli masz w domu szachy, komplet szachów, to weź je teraz i spróbuj ty najpierw jeszcze nie ustawiać, ale najpierw po prostu wyciągnąć wszystkie bierki i nazwać je po kolei. Na przykład mówiąc sobie, to jest wieża, goniec, hetman, pionek i tak dalej, tak? A później oczywiście spróbuj samodzielnie ustawić pozycję wyjściową. Jeżeli będziesz miał albo będziesz miał jakiekolwiek z tym problemy, to możesz jeszcze raz obejrzeć nasz yy, filmik. A jeżeli, nie wiem, oglądacie we dwie, we dwóch, we dwoje ten filmik teraz, albo w jakiejś e, większej grupce, to możecie nawet zrobić sobie taką zabawę, troszeczkę się pościgać. Jeden ustawia czarne, drugi ustawia e, e, o, o, odwrotnie.
Białe.
Jeden ustawia białe, <laughs> drugi ustawia czarne, albo jedna ustawia e, czarne, druga ustawia białe i po prostu kto szybciej ustawi prawidłową pozycję e, początkową, ale nie można się pomylić, tak? Jeżeli na przykład ustawicie tak, że biały hetman będzie stał na czarnym polu, to to niestety jest dyskwalifikacja. Trzeba ustawić jak najszybciej prawidłową pozycję wyjściową. Spróbujcie się w to pobawić. Myślę, że może być to całkiem fajna rozrywka na yy, wieczór, albo czasami nawet na rano, albo na popołudnie, zależnie od tego, kiedy nas teraz oglądacie. Zachęcam Was też do y, przeczytania jeszcze y, z materiałów, z linków, które również y, umieszczę w opisie do tego filmiku. Y, a jeżeli y, nie przerobiliście jeszcze y, lekcji dotyczącej szachownicy, czyli tego z pola tej planszy, na której będziemy nasze szachowe batalie prowadzili, to bardzo Was zachęcam, zróbcie to, bo naprawdę pomoże Wam to w szybszym opanowywaniu kolejnych zasad. A na dzisiaj my się już z Wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć, miejcie wspaniały wieczór, albo wspaniały poranek, albo wspaniałe popołudnie, zależnie, w zależności od tego, kiedy nas oglądacie. I trzymajcie się do następnego rodzaju, do następnego filmiku. Cześć, pa pa!